Okay, boys, here we go.
Cześć. Wiecie, w dyskusjach z Jodibotami, przyznam, że zazwyczaj dyskusjach niepotrzebnych, ale to jest totalnie inna rzecz, często gęsto słyszałem argument, o, bo to nie jest słabe, tylko tobie się nie podoba. No, argument oczywiście totalnie bzdurny, no przecież istnieje coś takiego jak wstydliwa przyjemność, z angielskiego guilty pleasure, kiedy lubimy coś wątpliwej jakości i jesteśmy tego świadomi. W zasadzie każdy wielbiciel dowolnej dużej marki czy gatunku ma coś takiego, no i większość umie to nawet zidentyfikować. To, o czym dziś opowiem, nie jest może takim stuprocentowym przykładem na to zjawisko, ale ma jego wystarczająco dużo cech. Oto przed Wami moja mała pogadanka o odcinku W Lesie Nocy z dwunastym doktorem Petera Capaldiego. Jeśli nie znacie fabuły, no to tak pokrótce, o co chodzi w tej przygodzie.
Oczom ich ukazał się las.
Dokładnie, panie Szpona, dokładnie. W jedną noc cały świat niespodziewanie się <clears throat> zadrzewił. Las jest teraz wszędzie, dosłownie wszędzie, no i zarówno doktor, jak i mieszkańcy Ziemi reagują na to dziwne wydarzenie mniej więcej tak.
Możesz mi powiedzieć, po chuj mi las?
Dodatkowo, jakby tego było mało, naszego władcę czasu odwiedza mała, acz jak się okaże niezwykła dziewczynka, której coś nakazało skontaktować się z nim. Ciekawe? Zacznijmy może od pozytywów. Co ja w tej historii tak lubię? O, przede wszystkim to, co wielu ludzi wkurza, a mianowicie dużo tego kosmicznego Aspergera, co to go w tej serii ma dwunasty doktor. Oprócz tego też coraz bardziej antypatyczną Klarę, której to negatywne cechy są spójne i poprowadzą w przyszłości do kolejnego wątku i odcinka, które tylko ja jeden lubię. Nie wspominając już o tym, jak te właśnie cechy powodują, że popełnia ona chyba każdy możliwy błąd w nauczycielskiej sztuce. Do tego przejdziemy za sekundkę. Kolejne, co mnie natomiast kupuje w tym odcinku, to relacja wspomnianej już Klary i Danny'ego Pinka. Relacja przedstawiona w zwyczajnie atrakcyjny dla mnie sposób. No i wszystko to jest spięte klamrą, którą stanowi klasa małych, obciążonych psychicznymi i rozwojowymi problemami podopiecznych naszych pedagogów od siedmiu boleści. No to jak widzicie, trochę tego jest. Dlaczego więc ten odcinek sympatią się ogólnie nie cieszy? No przecież to, co wymieniłem, na takie złe nie wygląda, prawda? No otóż... Otóż wielu autorów ma czasami tak, że chcą, by ich dzieło było tak mocno, jak się tylko da, skupione na postaciach, na ich emocjach, na ich rozwoju i tak dalej. To się ogólnie chwali, im więcej tego, tym lepiej. No tylko, że czasem, czasem cierpią na tym inne warstwy opowieści. Patrzę na was, Don Brothers, i na moją listę pytań, na które już nie dostanę odpowiedzi. Wracając jednak do świata doktora. No coś takiego mamy właśnie w omawianym tutaj odcinku. Między postaciami dzieje się dużo, bardzo dużo. Panna Oswald chociażby kłamała, że nie podróżuje już z doktorem, jak obiecała panu Różowemu gdzieś na początku ich relacji.
Oczywiście, jak żeby inaczej, całkowicie uzasadnione i sensowne zachowanie Daniego jest tutaj pokazane w negatywnym świetle, no ale na szczęście nie aż tak bardzo, jakby mogło być. No, najwyraźniej B B C trochę na Moffacie wymusiło robienie Spinka gorszego niż być miał, no ale na szczęście tylko trochę. No bo z tymi naciskami z góry no to bardzo różnie bywało. No na przykład nie wiem czy wiecie, ale szefostwo stacji zbojkotowało pomysł na wiktoriańską Klarę jako regularną towarzyszkę. No na szczęście tutaj nie było aż tak źle. Wracając jednak do naszego lasu i jego tymczasowych mieszkańców. Doktor, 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 co z nim? No on jest tutaj postawiony w takiej nietypowej dla siebie sytuacji. Co mam przez to na myśli? No on staje naprzeciwko grupy dzieciaków, które nie są aż tak zszokowane, jak byliby na ich miejscu dorośli. No i przez to naszemu herosowi trochę trudniej się przed nimi popisywać. No a z drugiej strony są to jednak tylko dzieci. Małe, co by nie powiedzieć, wrażliwe dzieci, nawet jeżeli tej wrażliwości tak na pierwszy rzut oka nie widać. No a ten doktorowy Asperger nie pomaga mu w ogarnięciu tego, nie, wprost przeciwnie. No więc jak widzicie, jeśli chodzi o postaci, to jest niewąsko. No i ogólnie to,
Mają rozmach, skurwysyny.
no niestety kosztem tej wielopiętrowej wieży z charakterów i emocji jest zaniedbanie wszystkiego innego. Fabuła ma bowiem zbyt dużo zbiegów okoliczności, nawet jak na przygody doktora. Nie ma tu praktycznie żadnych potworów ani niebezpieczeństw, no za wyjątkiem zwierząt zoo, które jakoś uciekły. Zresztą jak uciekły, nie wi- nie bardzo wiadomo. No a zresztą i tak to nie ma znaczenia, bo jest z nimi jedna jedyna krótka scena. No i co? Poza tym intryga odcinka rozwiązuje się w większości sama, a reszta wiadomość wysłana z pomocą doktora i jego TARDISa przez wspomnianą już na początku niezwykłą małą dziewczynkę w świat praktycznie w ogóle nie jest pokazana. No już nie wspominam nawet o zakończeniu z zaginioną siostrą małej. Zakończeniu tak bardzo bez sensu, od czapki na chybcika, jakby to jakiś Chibnall pisał. No i zmierzając już powoli do finału mojego dzisiejszego wywodu, cytując dwunastego doktora, pytanie. Czy W lesie nocy jest dla mnie tą wspomnianą już na początku wstydliwą przyjemnością? No i tak i nie. Trochę jest. No bo jak ustaliliśmy, to jest to odcinek daleki od ideału, a ja jednak za nim przepadam. No trochę nie jest. No bo zazwyczaj tym mianem określa się rzeczy czy elementy, które są tak złe, że aż przyjemniej je oglądać tak dla śmiechu, tak trochę ironicznie, nazwijmy to. Tutaj natomiast ja mam takie poczucie, że to, co wymieniłem jako zalety, stoi na naprawdę wysokim poziomie. No tylko problem jest w czymś innym, a bynajmniej w tym, że w dobrym odcinku to byłoby to przystawką, a nie daniem głównym. No i to stanowi moim zdaniem główny problem.
No oczywiście jest też kwestia tego, jak ważne czy jak nieważne są dla danego widza te poszczególne elementy. No ja osobiście stoję na takim stanowisku, że położenie mocnego nacisku na postaci jest ważne, ale nie najważniejsze. No i z tego właśnie powodu obiektywnie nie mogę nazwać tego odcinka dobrym, mimo mojej ogromnej subiektywnej sympatii do nich. No oczywiście dla tych, dla których to nie jest ważne w ogóle, odcinek będzie całkowicie, ale to całkowicie niezdatny do obejrzenia. A z kolei ci, dla których ten akcent relacji postaci powinien stanowić klucz wszystkiego, mogli nawet bawić się podczas seansu dużo lepiej niż ja. No a wy? Do której grupy wy się zaliczacie? Piszcie w komentarzach.
And that is the end of my song.